Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony BerciKK. Kontynuujemy naszą przygodę w grze Death Stranding. Eee, I tak, na początku będzie krótka pogadanka. Najpierw e, chciałbym przeprosić za moje wulgarne zachowanie, moje wulgaryzmy. E, postaram się nie przeklinać, ale jak mi się coś wymsknie, no to e, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Tu przyjmuję do alpinistki zlecenie, ponieważ i tak musimy tam się dostać. E, I tak, e, na razie odcinki będą trochę krótsze, ponieważ e, dosyć późno wracam z pracy te ostatnio, a nie chcę robić jakichś e, przerw w nagrywaniu, więc też e, chciałbym, żebyście mieli to na uwadze, że będziemy szybciej kończyć. E, Gdzie, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Tu mam iść. Dobra, w sumie mogę odpalić to, możemy sobie tam
Tak trzymaj i nie puszczaj.
jechać i pogadać. I tak, miejcie też na uwadze, że po prostu no taki jestem, ogólnie osobą wulgarną. Mam nadzieję, że będziecie brali to pod uwagę. Nie robię tego, nie wiem jak to nazwać, z przymusu, tylko bardziej hobbystycznie. Więc też to nie jest coś takiego, o kurde, że przepraszam, nie będę robił tego, tamtego, siamtego, bo mówię, no robię to, jakby to nazwać, czysto dla, dla takiego po pracy, po prostu, żeby się wychillować, sobie e, pograć, bo mam coś takiego, pewnie osoby, które to oglądają, wiedzą, ale jak gram sam, sam dla siebie, to szybko mi się te gry nudzą. Nie wiem czemu, po prostu nie lubię e, sam spędzać w, w jakiejś grze. Nie wiem, jak samemu gram, to pogram z pół godzinki i takie już ech, nie chce mi się i kończy się na tym, że chyba, chyba skręcimy w prawo. E, I kończy się na tym, że że, że, że słowa mi brakuje. No, że po tych trzydziestu minutach jak gram, to gra mi się nudzi i kolejny raz, kiedy ją odpalam, to mija dosłownie dłuższy czas, że już kompletnie nie pamiętam, o co chodzi. A to jest trajka. Ile tutaj w ogóle, kurde, tych trajek podrzuconych sobie stoi.
O, dobra, my jedziemy tędy. E, no, musi jakaś osoba być obok mnie, żeby chociażby patrzeć, żeby było coś takiego, o, popatrz, co się dzieje, albo jak kojarzę jakieś, nie wiem, jakiekolwiek sekwencje z na przykład, nie wiem, oglądania TikToka, czy czegoś w tym stylu, to żeby powiedzieć, o, patrz, wiem, co się tu zaraz wydarzy. No i takie jest, że nie, tam nie jedziemy. Czy to był dobry wybór? Chyba nie bardzo. No już myślałem, że spadnę do końca. Eee, na czym ja to skończyłem mówić? No je-, jeszcze zaraz może kurde zaczną mnie atakować. Wynurzeni. Albo nie przejadę w ogóle. Eee, la, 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 la. Co ja mówiłem? Co ja mówiłem? No to, to też jest kolejny mój minus. Mogę to nazwać minus? No, no tak, no to można śmiało to nazwać minusem, że często zapominam, co mówiłem. Albo się powtarzam paręnaście razy. E,
Wszystko gra?
tak, wszystko gra.
No co?
No i tu. Ty, no nie pamiętam. Nie pamiętam, co mówiłem. Co ja mówiłem, co ja mówiłem. No mówiłem o tym, że mi się, jak gram samemu, szybko nudzą gry, a jest sporo tytułów, które chciałbym ograć, dlatego, nie wiem, no moim zdaniem ta gra już jest dosyć stara, a nagrywam ją dlatego, że po prostu chciałbym ją sobie przejść, chociaż teraz to już mnie trochę zaczyna męczyć to, jak można to nazwać, tak? Chyba mogę śmiało powiedzieć, że po prostu zaczyna mnie trochę męczyć ta gra. Ze względu na to, że kurde, no nie potrafię tych wynurzonych ogarnąć. Zawsze jak staram się zrobić to najlepiej, jak tylko mogę, to kończy się na tym, że robię to najgorzej, jak to jest tylko możliwe.
Samie Bridges, musimy cię prosić o dostarczenie jeszcze jednej paczki. Adresatka jest dziwna. Mieszka znacznie wyżej od nas, ponad chmurami i prowadzi pewne niekonwencjonalne em, badania. To totalny okultyzm, choć pogniewałaby się słysząc, że tak to nazywam.
Sama lubi mówić, że zgłębia sekrety kosmosu. W każdym razie niedawno znalazłem w górach kamień z odciskiem dłoni. Gdy jej o nim wspomniałem, strasznie się nakręciła. Naprawdę nie wiem, jakiego bliskiego spotkania się w nim dopatruję. Ale byłbym wdzięczny, gdybyś jej go dostarczył. Po tym, jak dołączyliśmy do U C A, uświadomiłem sobie parę rzeczy. Na przykład, jak wielu ludzi próbuje samodzielnie zinterpretować wdarcie śmierci. Jasne, dla mnie jej teorie brzmią jak bredzenie obłąkanego, ale skoro tyle dla niej znaczą, dlaczego nie miałbym jej pomóc? Z twoim wsparciem oczywiście. W terminalu czeka oficjalne zlecenie.
No dobra, czyli dostajemy więcej pracy. Ale najpierw musimy zrobić tak, zrealizuj dostawę. Tak i tak to szliśmy, no to czemu nie? Jak powiedzieć, nie wiem, czy dokończyłem o tych grach. Mam sporo takich... O, dobra, zaraz powiem.
Dzięki za wizytę. Niesamowite, że przyniosłeś ładunek w tak doskonałym stanie. Kiedyś musisz mi zdradzić kilka sztuczek.
Wsiadasz w samochód i jedziesz. O, może dostaniemy tą trzecią gwiazdkę. A nie ten guzik nacisnąłem. Macie dziwię, czemu się nie przewija. No. O, mamy trzecią. Co nam dostanie? Co to jest? A, kolor. No dobra, no niech będzie. Mm. A coś jeszcze mam do powiedzenia.
Mam nadzieję, że unikniesz jakichkolwiek problemów.
Dobra robota. Dostępne nowe.
O, dobra, tak, zlecenie dla sam. O kurczę. Tu chyba... Ile? Ale to ciężkie. No dobra, no musimy jakoś dać radę. Na razie umieszczę to na pojeździe. I tam, gdzie dojedziemy, to dojedziemy, a resztę przeniesiemy pieszo. Kto tam?
Sam. Jest tak samo jak w węźle południowym. Cyklon wypełniony taką ilością chiralium, że brakuje skali. Wolno, ale systematycznie zbliża się do węzła górskiego. Tak mi się przynajmniej zdaje, choć tego nie widzę, nie gołym okiem. Dane nie kłamią. To to samo zjawisko, przez które trafiłeś do strefy wojny.
Jak to? Ale przecież...
Cupid radzi sobie z większością skoków, ale nie spodziewaliśmy się kolejnej superkomórki.
Kolejnej?
Mówię, że wcześniej było tak samo.
Mama, to ty?
Masz mnie. Minęło trochę czasu. Choć nie do końca. Malingen, Lockne. Jesteśmy jednością. Jedno ciało, jeden umysł, jedność. Rozróżnianie nas nie ma sensu. Nie tutaj.
Co?
Wszyscy jesteśmy połączeni. Pamiętaj.
Zlecenie przydzielone.
Dobra. No nie wiem, co mogę powiedzieć na ten temat. Że one teraz są dwa w jednym. E, dobra, którędy mi będzie najlepiej tam dojechać? Chyba jakoś tędyk. Oj, kurczę, kurczę. Kurczaczki. No dobra, no. Dostarczymy kamienie i pojedziemy do węzła. O nie! Muszę się naładować. Dawaj wsteczny. Naładujemy się. I te ślady w śniegu. E, tak. Jest e, sporo gier, które chciałbym ograć. Ale ja też mam w sobie coś takiego, że jak gra naprawdę mi się jakoś super mega podoba, to robię za dużo rzeczy pobocznych i później mi się ta gra tak strasznie nudzi, że nawet nie mam ochoty do niej wracać, bo takie e, dopiero jestem tu, a muszę zrobić to, tamto. I to jest takie, nie wiem, może ja mam po prostu jakieś złe podejście do tego, ale mówię, no jest sporo gier, które chciałbym naprawdę przejść. E, na przykład zastanawiam się, czy to muszę. Aha. Czy to już był pierwszy błąd, jaki popełniłem? Na to wygląda. Nie wiem, czy na przykład właśnie po Death Stranding nie zacząć ogrywać Assassin's Creed Syndicate. Bo to jest też gra taka, którą chciałbym przejść, ale wiem, że ona jest bardzo długa. Dlatego się też staram codziennie chociażby ten jeden odcinek nagrać. O kurczę, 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 kurczaczki. O nie. Ty, no nie gadaj, że ja tam nie wjadę. Nie! Dobrze, że w razie... Ty, ja tu nic nie widzę.
Ty, czemu światła mi nie działają? Ej, halo! Ty, no ja tu nic kompletnie nie widzę. Jak ja mam się tam dostać? Ty, a ciekawe... Nie, no to chyba jest czas, żeby opuścić ten pojazd. Ale to, kurczę, te kamienie są takie cie... A boję się, że zaraz spadnę gdzieś w czeluść. No i chyba to właśnie się wydarzy. Ty, no ja nic nie widzę. Jak włączyć jakieś światła? Nie wiem. L, halo? Kierunkowskazy mi nic nie pomogą. Ty, no nie. Jak ja mam to zrobić, jak ja nic nie widzę? Ty, no ja kompletnie nic nie widzę. Nie wiem, chyba jednym... I właśnie chyba gdzieś lecę. Gdzieś spadam. Gdzie ja jestem? Ej, to tak ma być? Uszkodzona ciężarówka. O, to mi pomaga cokolwiek widzieć. Ale to też mi za dużo nie daje. Nie wiem, wjadę najwyżej jak potrafię. Stój, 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 stój! Proszę cię, stój, nie! Oj. Nie wiem, zaraz chyba będzie czas zostawić ten pojazd. No tu. Może jakoś właśnie od tej strony. No, tu utknąłem już. A tu jest przepaść, nie? No oczywiście, że tak.
No ja, kurde, no mi ciężko będzie te kamienie wnieść. Nie, stój, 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 stój. Oj. Mm. O, idzie dobrze, idzie dobrze. Akumulator zaczyna się wyczerpo... Wyczerp... No wyczerpany, no. Ja też nie mogę się wysłowić, to przepraszam. Ale często tak mam, że chcę coś powiedzieć i po prostu nie mogę, nie potrafię. Ty, no nie, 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 do góry, do góry, do góry. Muszę się wyprostować. Teraz gazu, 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 gazu. O nie. O, i fajnie. Mamy to. No dobra, tutaj chyba tędy sobie zjadę. To, to chyba też na auto zapakuję. Od razu postawię tu ładowarkę. A czekaj, a ja mogę chyba tak po prostu zrobić. I powinno tu być coś typu nie przy sobie. A, zużyte mam, fajnie. To umieść w pojeździe. A to, to i to mogę to rozładować. Rozładuj. Zatwierdź. O, fajnie. Przestało padać. Tak jakbym wiedział, to od razu bym włączył po prostu ekwipunek. Ona jest tu u góry. Tak? No. Dojedziemy tu jeszcze do góry? A, nie dojedziemy. To trzeba dać... Gdzie mamy assembler? Tu mamy assembler. Skrzynka, most, kryjówka, strażnica, generator. O nie! Brak dostępu do sieci chiralnej. Mm-hmm.
A nie mogę nieść na plecach? Czemu? Limit pojemności. No jak limit pojemności? A co mam tu ciężkiego? Nic nie mam. To jest ubrane, to tam się nie liczy. Puste. To jest puste. To ja to chcę. Nie, nie, nie wszystko. To muszę poodznaczać. To też, to też. To muszę rozładować. Teraz tak. To i to mogę umieść, umieść w kieszeni na użytkowe. Dobra. I teraz mogę wszystkie te wziąć na plery? Nie. Ojejejejejej. Dobra, to te pistolety i aerobagażnik umieszczę w pojeździe, a to, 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 to wezmę na plecy. Dobra. Mam nadzieję, że ona się połączy do sieci chiralnej. Oby. Ej, ja nie chcę tego. No już ja tu nawet nie mogę szybciej biegać. Dawaj. Jak ona mi powie, że ona potrzebuje coś jeszcze, to będzie lipa. Nie dość, że jest gdzieś na szczycie jakiejś dziury, to jeszcze mi będzie dodatkowe zlecenia dawać. Dobra. Zrealizuj dostawę. Wszystko zrealizuj. Dobra, on to wsadza, to możemy pominąć.
Sam Bridges, czekałam na ciebie.
Tak.
Wiele o tobie słyszałam.
Źle to brzmi.
Ten odcisk dłoni, choć osobiście wolę słowo wzór, jest bezcennym tropem. Powstał na długo przed czasami dominacji człowieka. Zamierzam określić jego wiek i odkryć przyczynę wdarcia. A gdy to zrobię, kosmos nie będzie miał przed nami żadnych tajemnic. Czy wiedziałeś, że w zamierzchłych czasach ta góra była piramidą? Serio? Nie ma miejsca bliższego plaży niż to. Niewyczerpane źródło nieopisanej mocy. Myślałeś, że jak działa ta wasza sieć chiralna? Ale zbaczam z tematu. Pokaż mi wzór.
Jaki wzór?
Dziękuję. Jest w świetnym stanie.
Dobra, udało się, małe komplikacje. jeden procent uszkodzeń. To pewnie ten kawałek, co musiałem przejść z tym. Dobra, będzie połączona do sieci chiralnej. Wiedziałem.
No dobrze, podłącz mnie do sieci chiralnej.
To znaczy nie wiedziałem, miałem na taką nadzieję, że się połączy do sieci chiralnej. Bo ciężko się tu do niej dostać. No i dobra. Ta, i ona będzie mi kazała... A, chciałem wam, kurwa, przepraszam za przekleństwo. E, chciałem wam pokazać palcem po monitorze, gdzie jeszcze będziemy pewnie musieli iść.
Teraz będę w stanie określić wiek wzoru. Jak tylko będę miała wyniki, przekażę je tobie i reszcie Bridgesów. Dobrze się spisałeś, Sam. Jeśli znajdziesz coś jeszcze, wiesz, do kogo to zanieść. Będę czekać. Powinieneś to wziąć. Na pewno przyda ci się w drodze.
Co masz dla mnie fajnego? O! Bridges. Fajnie.
Do zobaczenia, przyjacielu.
Pa, pa. O.
Udało się, Sam. E U D dwadzieścia osiem jest w świetnej formie.
Grubasek.
Żadnych śladów utrzymujących się więzi czy tęsknoty za domem. Może stracił pamięć. Musisz go już tylko podłączyć i możecie śmigać. Chciałem ci go szybko zwrócić, ale... Nie chcę. To znaczy chcę, ale to nieco bardziej skomplikowane.
Co?
Mamy problem. Może słyszałeś o superkomórce burzowej, która sunie na węzeł górski. Opuściłem placówkę, żeby przeprowadzić z E U D dodatkowe testy. I teraz nie mogę już wrócić.
Aha.
Kojarzysz chatę na zboczu na północny wschód od węzła górskiego? Spotkajmy się tam.
On coś kombinuje.
Dostępne nowe zlecenie.
Dobra. Mm, przyjmij zlecenie. Jest coś do alpinistki? Jest. No i tak będziemy przejeżdżać obok, to to zabiorę. Przyjmij zlecenie. Dalej. Wszystko na plecach. Zatwierdź. Ok.
Zlecenie przydzielone.
Dobra, co my teraz mamy tu dookoła? Tutaj mamy domek, do którego na pewno chcę wejść. No. Tak, pojazd mamy tu.
Dobra robota, Ru. Do zobaczenia.
A to, że on nie jest naładowany, to ja mogę tak? Po prostu cofnąć nim, czy, czy też nie? No po prostu nim sobie cofnął. O, cofnąć chyba mogę. O, coś tam energii mam. Fajnie, dobra. Wejdziemy na chwilę tu do bazy. Se, wejdź do kwatery. Burza jest. Sam niech się trochę ogarnie, a ja zapomniałem w ogóle, że my nie mamy tego F D K. Zderzę się. Cały biały. Cały ubrany na biało. A jak ja teraz po prostu zrobię tak, to mogę pominąć. E, mogę zrobić tak. Obejrzyj sprzęcik. Zmień kolorystykę. A z całego stroju nie mogę. A szkoda, bo <laughs> chciałem zrobić cały biały. Żeby było dopasowane. Ale plecak, plecak możemy zobaczyć jeszcze. Cztery, dostosuj plecak. A tu mogę po prostu zamienić. No to co? No to damy to. F, mogę zmienić. A, to całego plecaka. To plecak będzie na razie, chociaż on biały. Zatwierdź. Zatwierdź. Um, szybko zrobimy tak. Nie. Zakończymy na tym ten odcinek. Ja sobie pomiędzy odcinkami wypiję energetyczki monsterki. Zjem kryptobioty. Prysznic już w sumie nawet teraz może wziąć sobie. Niech zmyje ten cały, za przeproszeniem, syf siebie. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do lajkowania, komentowania, subskrybowania i widzimy się w dalszych przygodach naszego Sama Porter Bridges. Pa, pa!